Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku z Far Cry'a pięć z Szczurolotem.
Nieprawda.
Tak to nie. Jak tu się wsiada, panie.
To jest Far, Far Cry pięć z tobą.
Nieprawda, bo to jest u mnie, to jest z tobą.
No, bez ciebie.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
<laughs> No, nieważne.
To co, Far Cry'a sześć u ciebie przechodzimy?
Nie no, szóstka jest do dupy.
No to czwórkę.
It's Eli. I got eyes on you.
Jeb drzewo.
The For Sons of the Forest.
The center's up ahead and crawling.
Na Sons of the Forest myślałem, że na obydwu kanałach będą. Siema.
Like I said before, if they spot you, they'll kill our people, so keep out of sight.
Ale gościu pizdę wyrwał.
Mm.
There's a drain pipe nearby you can use to sneak up on them.
Wyzwól.
Cudowny jest ten Deagle.
Ktoś strzela. Panie Zygmuncie.
Ale ja ci powiem, że już więcej tak nie robię jak ten, że odcinki na przemian na jednym kanale, a potem na drugim, bo ja się nie wyrobię, jak będzie dłuższa seria.
Znaczy wiesz, myślę, że zrobimy tak jak było kiedyś.
Nie, nie zrobimy tak. Ja się nie wyrobię.
Czemu? A tam gadasz. E? Co to jest za broń? Nie, nie będę zmieniać.
Będziesz miał te odcinki codziennie czy co drugi dzień, a ja raz w miesiącu będę wrzucał.
To standard u ciebie.
A jak? Nie no, będę robił daily, ale tylko przez jakiś czas. Wyzwól.
No właśnie chciałem wyzwolić, co nie? Masę interakcji tutaj robię, zbieram wszystko.
Ja też sobie wszedłem w interakcję z nim.
Jacob's on the warpath trying to find If the Peggies find us, we don't stand a chance.
Moja kula weszła w interakcję z tym gościem.
But if our guys don't give up the location, they'll be tossed off that cliff.
Dzień dobry.
Step. Devil's Drop's to the south of you.
Ja z kobry.
O, ale tu fajnych zwłoków.
Część ciało nie chcę.
Doszli do tunelu Hawkeye. Hawkeye to są światła w Subaru, fajne, polecam. Inne są do dupy. Jakieś tam bagaje.
Zygmunt, czekaj na mnie. Je, wypierdolił się.
Ła, kurwa, moja kostka.
<laughs> Ja nie będę zapierdalać na pieszo.
Ja też nie. Ej, o co chodzi z tym strojem do szybowania? Czemu ja spadam?
Bo nie umiesz go wykorzystać.
Za gruby jestem. Harać se tam. Ja już jestem pełen miejsca.
To poczekaj na mnie.
Nie.
Borsuk!
Masz pojazd, ja biegnę kurwa. O nie, jestem za daleko. Spierdalaj, ty drobuga. No tyż ma to. Co to za jakiś nowy pojazd?
Już jadę do ciebie, Zygmunt.
Nie jedziesz do mnie.
Pierniczeć, nawet nie umiecie trafić.
To ja. Patrz, udowodnię ci.
Nie próbuj.
<laughs>
Careful now. Roadblock up ahead.
<laughs>
To nie. To miało później wybuchnąć.
Trzy H P mi zostały, chłopie.
Podnieś mnie. <laughs> Pomocy! A gdzie jest nasz pies?
E, zwęglony.
Nasza puma.
Nie ma, zajebali przecież.
Weź wyjmij tą pumę.
A jak to się robiło? Czemu ty mi tam jeździsz?
Nie wiem.
Chłopie, ty mi tutaj biksujesz, kurde.
A nie wiem, ja mam takie lagi, na te postacie mają takie lagi, jak do nich strzelam, że ja pierdolę. W sensie te zwłoki. Ragdoll jest zjebany strasznie.
Ała. Dobra, może za ten czas pumę, a ty możesz mnie tutaj krzesić.
Już się wyłożyłeś, naprawdę?
Dobra, za tą pumę już tutaj wziąłem. Puma biegnie.
Nie wiem, różnica między nami jest taka, że ja wykładam się, kiedy chcę się wyłożyć, bo chcę się wyłożyć, a ty wykładasz się, bo ktoś ci robi krzywdę.
Oj tam.
Oj.
Co się stało?
Zakładnicy umarli.
Zdechli. Już. A ty do mnie się czepiasz.
Ale z nich cipy.
Dobra, w lesie jeszcze wylądowałem, ja pierdolę.
Careful now. Roadblock up ahead.
To ja jestem, kurwa.
Shit. Looks like they took the whole tunnel. If you're crazy, take the front. If you're smart, head up top.
Czemu te ciała się tak bagują? O chuj tu chodzi.
I don't know. Ty, ty, ty.
A mam helikopter na ten, ra- rakietę na ten helikopter. Ale go rozdupcę. Ale pierdolnie. O, albo nie. Jebło!
A ja już myślałem, że to ja.
Ale łatwo, łatwo, S. Ale jestem dobry.
Dobra.
We lost some good people today.
Amunicja zebrana, bierzemy następną misję.
A tego kolegę to ja biorę ze sobą.
Jakiego kolega?
Będę go gwałcił w nocy.
Did the best you could.
Czemu te ciała się tak bagują?
Helping us take care of our own is gonna have a big impact on morale. Maybe even get some more folks to join up, too. Shit, I knew Tammy was wrong about you. Congratulations. You're one of us now.
No dobra.
If you got time, I got more work.
Dobra.
Come see me in the Wolf's Den when you're ready. Outstanding work, Deb. We're gonna take this goddamn mountain back from Jacob.
Coś ty odjebał.
I know it.
Ja nic.
Czemu się palisz?
Picking up a lot of angry chatter from the cult.
Ała! Ała!
<laughs> Ty się jarasz.
Calling in chopper convoys to patrol for Keep your head on the swivel and an eye to the sky.
Ała! Czemu? Auto ci się fajczy.
Hmm.
Dobra, zabiłem go. Ale potrzebuję ratunku.
Czemu jesteś w aucie?
Bo umarłem w nim. Fajny jest ten Deagle, zabija na hita. I czy jak to ruskie mówią Deagle.
Zigl.
Drop me Deagle. Krew z dupy poleciała.
Kura wilka.
O, dy, dyna, dy, dynamit jego z niego dostałem, to chyba z tej dupy.
Dybanit. Dybanit. Dobra. Dybanit.
Dywanit. Dy, dywanit.
Yy.
Jest taki materiał stworzony z dywanu. O, mam coś fajnego.
Kurde, myślę, co by tutaj... Najbliższe.
A! Kurwa! Moja kostka! Ty cwelu jebany! Strzeliłem w niego z rakietnicy. Umarł. No nie wierzę, dwa milimetry nad typem przyleciała rakieta. Nie no, ja nie trafię nigdy. W końcu. O, ukrzyżowali kogoś, ale fajnie.
Aha, aha.
Just a heads up. Resistance just got another drop of supplies in the shops. Sounds like some pretty useful...
Dobra, wiesz, Dodge'a.
Zaczekaj. To jest skrzynecka.
Nie masz tę skrzyneczkę.
Pieniążek. O, jaki fajny. Tu była ze skałką. On się rwie.
Do boju.
Zaznacz coś. A to tam jedziemy na te trzy tysiące metrów?
Tak. Cofamy się.
Chyba w drugą stronę, nie?
No.
Ale, ale czuć, że to jest tylna napędówka. Pierwszy raz czuję w tej grze, że jadę innym autem. No idiota. Jak jeździsz, ty cepie?
Chuj. Dwa strzały, dwa trupy.
Bierze pachy. Dobra, ściągnięty.
Trzeba było wysadzić. Gościu czołówkę wytrzymał z autem.
<laughs> Tak.
Oj. Ty po co zrobił gościu? Wyratował to, widziałeś to?
No.
Jebany kaskader.
Kadr. Zygmunt Heiser.
Ale kurwa mistrz driftingu.
Opie, ty mi się ślizgasz tutaj tylko.
Oj, słupek. Dobra, wycieczka krajoznawcza.
No, bardzo po twojemu.
No. Kurwa, ale gówno widać w tym aucie. No zabij nas jeszcze.
Gdzie nasza puma?
Nie wiem, umarła chyba.
Ale przed chwilą była.
No to jest tak, że jak robisz jakąś misję i się zepsuje, to czasami ich nie ma.
Dobra, już jest, powinno być.
No kiedyś nas dogoni.
Kiedyś nas znajdzie. Znajdzie nas. Po prostu znajdzie.
To tak Alienek śpiewa, jak w gacie zagląda. On tak śpiewa.
A weź mi nie mów nawet.
Kiedyś cię znajdę. O kurwa, wysiadaj!
No, po.
No to po autku.
No, po mnie też.
Długo wytrzymał.
Hmm.
Umarłeś? O, dobrze.
Jeszcze tam się węglam.
Dobrze, że wybuchło za ten czas. Jak podchodziłem. Pal się, smaż się, Żydzie.
Chciałbyś.
Prosto w serce.
Hmm. Wiesz co ja myślę?
Autko trzeba znaleźć. Mam autko. Zaraz przyjdę z autkiem. O, chyba kolejne fajne.
Ała! <laughs> Poszybowałem się, wyjebałem.
O, kolejne fajne autko mam.
No widzę.
Też jakiś muscle. Czy muscle, to ogólnie jakiś muscle.
Jestem na, na twojej po prostu kamerze.
Aha, no gratuluję.
No i tędy skacz.
Nie, po co ja to zrobiłem?
Siema. Już jestem w aucie. Mam popchać?
Tak.
Nie da się.
Czy po aucie? Kurwa. No chuj ty mi skakać kazałeś.
Nie, tu kawałek wcześniej mieli wyskocznie. Dostał.
Ała, ała, snajper! Nie, zemrzyłem.
Po snajperze.
Ja chciałem autko złapać.
Dobity.
Dobra, mamy autko. Nie. Niestety, kolejne autko, które straciliśmy, Krzysiu. Przykro mi.
Dawaj, Fumka. Jestem biegać za nią.
Oła, drzwiami dostałem!
<laughs> Ale jak mu zakurwiłem.
No, ale mi zakurwił.
<laughs> Ale wiesz, co ci powiem?
Co? O, już mamy nową terenówkę.
Gdzie?
To się, to się do tego nadaje.
Ała!
<laughs> Chodź tutaj.
No, jak? Kurwa, spadłem.
O, już myślałem, że utknął. Dawaj, wyjeżdżaj. Nie, kurwa, maleńki, proszę.
Biegnę już na górę.
O nie. Rozjebany samochód. Uratuję go. To jest prawdziwe Subaru. Uratowane. Ale wilka to ja rozjadę. Chodź, jedziemy na dwa. Może nam się nie stanie krzywda w ten sposób.
No ja tam rozwaliłem, czy nie? Poza menda.
Chodź, prezesie.
Na Wałbrzych, panie. Teraz w prawo skręć.
Cały odcinek?
<laughs> I skacz.
Dobra. Kurwa, nie wyszło.
Jezu, jeszcze nie trafił.
Kieruj go tu pływem.
Emocji chyba. Co to było?
<laughs> Nie wiem, może jakiś jeżozwierz.
<laughs> Jeb, jak się tepnęło.
Ej. Nie pali.
Dobra, pierniczę. Wiesz co, ja tam szybciej dojdę z buta, niż my tam dojedziemy.
Chuj. E, chuj stąd mamy problem. E, helikopter nas goni. Śmieć robi uniki. Dobry jest skurwiel. Nie, no jeszcze jakiś kutas nam pumę rozjechał. Dobra, zabiłem pilota.
Odczułem to.
No ammo, stary.
U mnie też powoli mało.
Hey, stop that now!
A weźmiemy tego żołnierza.
O, dziękuję, obywatelu.
So I'm the asshole that has to walk? Cover me! Check!
Czek, czek.
Rosomak nastał. Rozjechałem Rosomaka. Dobra, może kiedyś dojedziemy.
Kurde, jeszcze tysiąc czterysta.
Już połowa, spokojnie.
Jeszcze tak popatrzę na mapie, czy czegoś tutaj bliżej nie ma.
To trzeba wysadzić.
No, co zaś chcesz wysadzić?
O, wilk to zdetonował. Rozjechałem go. Ale brutalny.
Kurde, mało amunicji. Coraz mniej kasy.
Dobra, już niedaleko.
Ile masz ammo?
Zero.
Ja dwadzieścia dwa. dwadzieścia jeden. No, musiałeś się obrócić.
To jest jakieś stanowisko wędkarskie. To coś na ryby, kurwa, i czy co?
No a jak? Chłopie, trzeba coś zjeść, co nie?
Nie trzeba. To jest gra. Nie jest to.
Uuu.
O kurwa.
<clears throat>
Ale se spadłem!
Ja też.
A ty też?
Zdechłem se w powietrzu.
A właśnie pokazało mi się, żeby spadochron odpalić.
Mi też właśnie. I teraz tak klikałem tą spację, spację, dupa.
Też klikałem tą spację. Spacja, chuju, spacja!
Nieprawda, salto do tyłu, le-, lewe, prawy i spacja. A B pięćdziesiąt osiem. A gdzie tu przy misiach jestem? Zamknięte. Ajs, dawaj.
Super, mam amunicję chociaż.
No daleko nie ma do tego już. No.
Wsiadaj, maleńka.
Czekaj, ja tylko zhandluję ammo. A, sprzedaj łup, nie. Amunicja. Dobra. Ła, musiałem deską dostać.
Ja też dostałem spokojnie, nie twoja wina. Czy nie moja wina.
Motorek jedzie, ja pierniczę, bawi się, kurde.
Chciałem luferku użyć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobra.
Coś się zbagowały dźwięki chyba.
E, ciężarówka jest na górze. Do rozwalenia.
Dobra. Zarzucam sobie wędkę. Co tam się odpierdala?
Nie wiem.
No to jest jakaś kurwa wędka bieda edition bez kołowrotka w ogóle.
No, na linko.
Nie masz zbagowanego dźwięku?
Nie.
Aha.
Może coś złapię.
Ja złapałem. Mam.
Mam.
Czy wyczyca? Ja trzynaście i jeden.
Hey, if you got that salmon, I just heard Cheeseburger was spotted at Lanero Building Supplies.
Dobra.
Kurwa, guma mi pękła.
Teraz musimy dotrzeć gdzie? Tam. To dawaj samolot. Loto potem polecimy.
Nie, bo to się źle skończy. Chyba, że na pewno.
Właśnie o to chodzi.
Tak, dobra.
Nie wiem, jak tam wejść. Wezmę autnicko. Po czesku to się chyba mówi. Workowie dupochlasty. Wiesz, co to jest po czesku? Są kurwa kalesony.
Nie. Jesteś klasą.
Jesteś kurwa workowi dupochlast.
Co byś chciał?
Wsiadaj.
Przecież... <laughs> Myślałem, że jadę. Dobra, za ten czas sobie rozdam talent.
Kurwa, szyba mi się wybiła. Auto nam padło. Wszystko wina gościa z rakietnicą.
I zaś trzeba z buta iść.
O, rozstrzeliwują tam więźniów, zobacz. O, zniknęli. Teraz są dwóch typów. Więc po prostu gra z dobrym render distancem dopracowana. Ale mu broń wystrzeliło.
Dobra, jedziemy. Everybody clap your hands. Nie przełączaj mi tu muzyki, panie.
No nic nie robię. To na pewno wyłączyło.
Aż mi się zwiesiła gra. No to kochani, po wywaleniu mi gry.
Zapraszam na mój kanał, dziękuję za uwagę, do zobaczenia, no i cześć.
Aha, fajnie. On tylko chce suby. Nie wbijajcie.
Tak. Nie tylko suby, to nieprawda, jestem materi- materialistą, który myśli o przyjemnościach cielesnych.
Tak. Czyli chcesz suby. Dobra, mniejsza z tym. Yy, więc no wpadnijcie do drugiego z nas. Yy, oczywiście odcinek następny będzie już pojutrze. Więc trzymajcie się. Bye bye.
Letubisie mówią papa. Pa.